Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak. Wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja!
Teleportacja! Skąd się bierze sól? Na
Na zdrowie!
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 Jaki cudowny dzień na piknik. Kto chce spróbować mojego chleba?
Ja chcę, ja chcę!
Ja chcę, ja chcę!
E, e, nie jest zbyt... Um...
Twój chleb ma smak jakby...
Ach, tak, racja. Musiałam o czymś zapomnieć.
Nie przejmuj się, Adilio. Następnym razem po prostu dodaj trochę soli.
A, soli do chleba? Skąd się bierze sól?
Sól znajduje się w ziemi i w morzu.
Przyjrzyjmy się z bliska. Lećmy, Adilio, na ziemię po sól do twojego chleba!
Hej, zaczekajcie!
Ciekawe, skąd w morzu wzięła się sól. Przecież nie spadła z nieba, prawda?
Może jednak
Bardzo dawno temu wulkany wyrzucały w niebo ogromne ilości toksycznych gazów i pary wodnej. Ta mieszanka spadała na ziemię w postaci kwaśnych deszczów.
A co do tego ma sól?
Kwaśne deszcze niszczyły góry i wypłukiwały sole zawarte w skałach i w ziemi. A potem...
sole spłynęły do morza.
Dlatego jest słone.
Świetnie, dzieci! Zanurkujmy i poszukajmy soli.
Ale nie widzę tu soli. Jesteśmy w złym miejscu.
<laughs> Sól jest, lecz jej nie widać, bo jest rozpuszczona w wodzie.
By zobaczyć sól, płyńmy tam, gdzie się krystalizuje.
Dobry pomysł. Makrominiaturyzacja! Wciąż nie widzę soli.
Nie widzisz jej, bo jest rozpuszczona. To tak jakby roztopiła się w wodzie. Zobaczylibyśmy ją, gdybyśmy byli mniejsi, ale...
Adibu, uważaj!
Niewiarygodny! Wielki kryształ soli! Hmm, dziwne.
Jak ten kryształek soli się skrzy.
O.
O, jest w nim otwór. Zajrzymy tam?
No, no nie wiem, ten kryształek jest bardzo duży. To nienormalne. Może być niebezpieczny.
Nic nam nie będzie. Juhu! <laughs> O! <laughs>
Hej, zwolnij, Adibu.
Nie martw się, panuję nad tym.
Co ty wyprawiasz, Bert?
Proszę bardzo, koniec tunelu. Hej!
Uuu.
Niełatwo sterować wśród tylu kryształków.
To nie jest normalne.
Nie bój się, Adiboo jest świetnym pilotem.
O! O! Silniki się zacięły. Oj.
Nic nie rozumiem.
Wygląda, jakby sól pokrywała statek.
Dziwne. W tym morzu zwykle nie ma tylu kryształków soli. Zardzewiałe śrubki. Chyba jesteśmy w salinie.
W salinie?
To zbiornik, z którego zbiera się sól.
Mieliśmy być w morzu.
Byliśmy, ale już nie jesteśmy. Saliny to płytkie zbiorniki połączone z oceanem. Napełniają się, gdy jest przypływ. Woda paruje, a sól pozostaje. Tak pozyskuje się kryształki soli.
No dobrze, ale jak się stąd uwolnimy? Robitoku, to ty?
Nie, nie ja.
Brawo, Bert!
O?
O, o, o!
Dalej, Bert!
O, silnik znów działa!
Bert, jestem z ciebie dumny.
Ja też. A teraz makrominiaturyzacja!
O nie! Zapomnieliśmy o soli!
Racja. Przez tę przygodę zapomniałem, po co przylecieliśmy. Bert, czyń honory domu.
Brawo,
Brawo,
Brawo, Bert,
Bert!
Bert,
świetnie!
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 Doskonale! Musimy częściej ci pozwalać pilotować statek. Proszę, musimy wsypać sól do słoików, by ją przechować.
Hej!
Co ci jest, Robitoku?
Chyba sól dostała mi się między złącza. Patrz, są trochę e, e, sztywne.
Ciepły prysznic wypłucze całą sól.
Co? Prysznic? Zwariowałeś? Przecież zardzewieje. No, Adibu, teraz już wiesz, skąd się bierze sól?
Kwaśne deszcze długo wypłukiwały góry i ziemię, a zawarte w skałach sole spływały do morza.
A teraz sól zbieramy w salinach.
Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska Studio Publishing.